Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony, a może to jest fake news, a może nie. No ale we wszystkim, co jest, jest jakieś ziarnko prawdy. Myślę, że o tym dowiemy się niebawem. Chodzi mi o sprawę Pegasusa. Pegasus, wiecie Państwo, taki system służący do podsłuchiwania. Okazuje się, że używały go nasze służby wywiadowcze do podsłuchiwania opozycji. Ale co lepsze, również do podsłuchiwania swoich. Jest kilku delikwentów i lista jest dosyć pokaźna. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, informując jednocześnie, że informacja nie jest jeszcze potwierdzona. Jedna pani drugiej pani powiedziała, że specjalna służba ostro szpiegowała. Szpiegowała, możesz wierzyć, jeśli chcesz, opozycję, lecz nie tylko, swoich też. Kiedy występują w zaufaniu braki, zbiera się nieoficjalnie tęgie haki. Klimat sprzyja załatwianiu mętnych spraw. Gorzej, kiedy wyjdzie taki syf na jaw. Pegasusem się bawili sami swoi. Zawsze można coś wyciągnąć, kogoś zgnoić, wzniecić pożar albo rozprzestrzenić swąd, a o wszystkim decydował ponoć sąd. Szpiegowanie jest czynnością nader modną, a na liście sam Mateusz jest podobno. Sami swoi się zdziwili, <laughs> masz ci los, że posiada gość przydługi nieco nos. Stalinowska prawda tutaj się wyłania, kontrola najwyższą formą zaufania. Tak inwigilują z wdziękiem muchy plujki, przepaskudne, wstrętne małe podsłuchujki. No i po tej mocno tajemniczej pieśni opowiem Państwu, kto dzisiaj obchodzi imieniny. 13 lutego we wtorek Śledzik obchodzi imieniny. Śledziówka. I poza tym solenizantami są Jordan i Jordana, a także Beatrycze, Benignus, Benigny, Emnilda, Eulogiusz, Gilbert, Grzegorz, Humbelina, Jakub, Jan, Julian, Kastor, Katarzyna, <laughs> nie pastor, Kastor, Katarzyna, Krystyna, Licyniusz, Martynian, Maura, Paweł, Polieukt, Stefan i Toligniew. Najserdeczniejsze życzenia, ale naturalnie jak zwykle dla wszystkich Państwa solenizantów.
Przysłowie na dzisiaj będzie oczywiście ostatni wtorek wskazuje, jaka pogoda w poście panuje. To może nie być źle całkiem, jeżeli chodzi o Kraków przynajmniej. Nietypowe święta, Światowy Dzień Radia, fajny dzień. Uwielbiam radio. W ogóle to jest takie medium, że ho, ho, bo wyobraźnia pracuje po prostu. Międzynarodowy Dzień Prezerwatywy też posiadamy dzisiaj. No taki trochę lateksowy dzień. Cytat dnia. Po 30 latach badań nad duszą kobiety nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, czego pragnie kobieta. Zygmunt Freud. Powiem Państwu, że nawet gdyby jeszcze 50 lat te badania prowadził, to ni cholery nie miałby szans. I na koniec gra półsłówek, która działa w obie strony. To sobie przypomniałem albo wymyśliłem, nie wiem. Chyba bardziej wymyśliłem. W każdym razie dzisiaj będzie w bąciku Kasi dusząca kupa. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Moje uszanowanie. Do jutra.